Siemano, siemano, z tej strony Sektor. A dziś pierwszy odcinek z serii My Skatepark dla fingerboardów, także zaczynamy. Tak więc, jak wam mówiłem w poprzednim odcinku o jednej przeszkodzie, którą zrobiłem, jej już nie ma, bo ją ro- rozwaliłem, ale zrobię z niej coś o wiele lepszego. To będziecie widzieć w późniejszych odcinkach. W ogóle dziś mam dla was taką mniejszą rzecz, na którą wpadłem. No i bardzo się cieszę, że na nią wpadłem. Bardzo fajnie można na niej triczki robić. No co, może przejdźmy do zaprezentowania. To jest taki jakby mini box. Sam go zrobiłem. To był kawałek drewna. Jest teraz przerobiony. Ma taki efekt, jakby to spływało. Bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Bardzo fajnie można na nim triki robić. Jakbyście słyszeli jakieś dźwięki w tle, to bardzo przepraszam, ale to moje jakby chomiki, nie wiem jakby, to, jakby wam to wytłumaczyć. Koszatniczki. Moje zwierzątka domowe, także nie zwracajcie na to uwagi po prostu. Ale pewnie nawet tego nie słyszycie. Dobra, spróbuję teraz zrobić jakieś triki. <clears throat> Wątpię, że mi się udadzą, bo jedną ręką nagrywam, drugą będę musiał robić, ja muszę mieć tu luz. Wątpię, że coś mi się uda. Jeszcze potem myślałem, żeby podkleić pod dół papier ścierny, żeby się nie ślizgało. Jakby tu coś zrobić? Nie no, nie ma szans, żebym tu coś zrobił. Ło. Czekajcie. Jakoś muszę z tego wyjść. Ja, słabe to było. Ja na przykład robię, jak mam luz, jestem na biurku, to po prostu robię tak, że e, ollie, no nose grinda i shove na przykład. No bardzo fajnie, to się udaje. Można też takie króciutkie grindy robić. Board slide'y się fajnie robi tutaj. <clears throat> Na razie e, jako rzecz do grindów wykorzystuję właśnie tego małego boksa i to legendarne pudełko po kartach, w których mam rzeczy. Też ci, co są bardziej zagłębieni w fingerboardy, możecie napisać, co robić, żeby tak szybko gumki nie pękały. Oczywiście mam gumki w fingerboardzie, tylko dwa miesiące i pękają. I trzeba wymieniać. No ale tak, bardzo fajnie, bardzo ładne, bardzo mi się podoba. Bardzo polecam. Nie kupujcie przeszkód, tylko róbcie sami i Ym, pokażę w którymś odcinku, ym, jak zrobiłem fingerboarda z drewna. Jeszcze go oczywiście nie zrobiłem. Po zrobieniu wam to nagram. Będzie bardzo fajnie. Będę musiał rozebrać tego Eastwooda na wzór. Będę potrzebował z niego deck, no ale potem go złożę, nic mu się nie stanie. Także bardzo fajnie, czekajcie na ten filmik, bądźcie na bieżąco. Także to by było na tyle. Bardzo krótki film, wiem, bo mała przeszkoda, mało do omówienia. Nie ma jak nawet trików porobić w następnym odcinku. Postaram się lepszą pozycję, że to się nie będzie ruszało, że nie będę tego ręką nagrywał, tylko jakby stojakiem. Także to było na tyle w tym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do następnego. Siema!